Dzień dobry, witam Was na Zdrowie T V. Nazywam się Tomek Słodki, a w studiu bardzo serdecznie witam terapeutkę kodu emocji, ciała i przekonań. Dzień dobry.
Witaj, Tomku.
Karolina Gasińska ponownie w naszych studiach. Chciałbym dzisiaj trochę porozmawiać w ogóle o tym, czym jest kod emocji. To, to jest jakaś, nie wiem, matematyka? O co tutaj chodzi?
No podobno wszystko jest matematyką, więc na pewno kod emocji też. Tutaj właśnie książka pierwsza doktora Bradleya Nelsona, która wyszła już no, paręnaście lat temu, ale jest to właśnie o tym, jak zablokowane w ciele emocje, różnego typu energie, które blokują się w nas w różnych trudnych wydarzeniach, czy w dzieciństwie, czy te, które przejmujemy też po naszych przodkach, jak to wpływa na nasze życie i fizyczne, ale też psychiczne, emocjonalne, mentalne.
Emocje jakie?
Różnego typu. Chodzi tutaj o zablokowane emocje, te takie niskowibracyjne. Nelson zebrał w takiej tabeli sześćdziesięciu emocji te główne energie, zapisy informacyjne, które blokują się niejako w naszym polu elektromagnetycznym, w każdej części naszego ciała. Wychodzą czasem, jeżeli na przykład zaczynamy czuć ból, przewlekły ból, który nie wychodzi nigdzie w badaniach jako coś, co, gdzie już jest na przykład jakieś zwyrodnienie tkanki, ale nas boli i właśnie wtedy warto zajrzeć głębiej, co pod tym bólem się kryje.
Czyli tak zwana psychosomatyka w profesjonalnym języku, czyli nasze ciało daje nam różnego rodzaju sygnały dotyczące różnych rzeczy, które niedobrze funkcjonują w naszym organizmie, tak?
Dokładnie. Tak jest, tak. Według doktora Nelsona osiemdziesiąt, za osiemdziesiąt procent chorób odpowiadają właśnie zablokowane emocje. Także warto sprawdzić, warto um, sięgnąć głębiej, co w tym naszym ciele siedzi i wtedy poprzez taką właśnie sesję kodu emocji możemy dotrzeć do tego, co zablokowało się i kiedy, bo tutaj poprzez rozmowę z naszym, z naszą podświadomością, której przedłużeniem jest nasze ciało, możemy dotrzeć dokładnie, kiedy się zaczęły, za, zaczęły te różne trudności, które spowodowały na przykład jakiś problem już później chorobowy.
A jak to ma się do medycyny konwencjonalnej, czyli do szpitali, lekarzy, którzy jak widzą ból i diagnozują ten ból, to od razu przepisują na przykład tabletki?
No tak, tutaj mamy wiadomo różne podejścia i nie będę bynajmniej kwestionować medycyny i jej potrzeby, tak, medycyny konwencjonalnej, natomiast terapię kodem emocji, czy kodem ciała, kodem przekonań, które, które stosujemy, jest, to jest zawsze pomocnicza terapia, czyli nigdy nie, nie powiem, żeby no, drogi kliencie, tak, już <laughs> żadnej piguły.
O, olej lekarza, do widzenia, tak?
Oczywiście taki będzie efekt, tak, kiedy ściągamy te różne blokady z nas, czy to będą zablokowane emocje, czy różnego typu inne nierównowagi energetyczne, ten ból ustępuje, więc pacjent czy klient, bo no, my nie jesteśmy lekarzami, więc, więc to nie są nasi pacjenci i my nie diagnozujemy chorób, tak, więc tutaj trzeba to jasno powiedzieć, my pracujemy z symptomami, czyli boli klienta coś, nie wiem, ma problem z tarczycą nawet na przykład, niedoczynność, tak, zdiagnozowaną przez, przez lekarzy. Natomiast my pracujemy z symptomem, co się dzieje, tak, i, i ściągamy te różne nierównowagi, które tam siedzą, czy na przykład rwa kulszowa, czy różnego typu bóle kolen, kolan. Ja na przykład jestem przykładem tutaj osoby, która poradziła sobie z kolanem, bo tak mnie właśnie moje kolano doprowadziło do metody. Czekała mnie kolejna, trzecia operacja kolana, na którą już nie chciałam się zgodzić, bo no, wiązało się to nie tylko z bólem, ale też z odcięciem mnie od, od sportu, od różnych aktywności. No i akurat ktoś przypomniał mi o książce, którą już miałam na półce i akurat Nelson był w Polsce za parę miesięcy, miałam okazję spotkać go, być na scenie, gdzie on też osobiście z tym moim kolanem pracował, demonstrował na, no właśnie na tym moim kolanie, jak możemy uwalniać te zablokowane emocje, zablokowane inne nierównowagi energetyczne. I <laughs> faktycznie poczułam różnicę i na tyle mnie to zaintrygowało, że stwierdziłam, że przetestuję dalej. Poszłam na kolejną terapię, później pojechałam na warsztaty z Nelsonem, no i tam już wsiąkłam w temat.
A jak wyglądało to zdejmowanie tych emocji na tej scenie? Bo to rozumiem, że to było trochę tak dużo ludzi scenicznie, pewnie byłaś też zestresowana, bo to nagle tyle ludzi zobaczyć, tak?
Tak, tak. Y ciekawa, ciekawa, tak.
Ciekawa bardziej. Aha.
Mnie takie właśnie tematy zawsze intrygowały, więc, więc zestresowana nie byłam, byłam ciekawa i otwarta na tyle, żeby faktycznie przetestować, żeby przyjść w ogóle na takie spotkanie. Jak już tam doktor mnie... Ja spytałam na koniec spotkania, czy kod emocji jest mi w stanie pomóc uniknąć kolejnej operacji kolana. No i on tylko spytał, które kolano? Lewe. No to chodź na scenę. <laughs> No i poszłam na scenę i on y, zaczął diagnozować. Tutaj pracujemy tak zwanym testem kinezjologicznym, czyli robimy test mięśniowy. W moim przypadku, jeżeli też na przykład pracuję z kimś face to face, no to możemy to napięcie mięśniowe badać poprzez, no na sobie tego nie zrobię, ale <laughs> tobie jakbym miała kiedyś robić, to ym, będzie ciężko w ten sposób.
No to już robimy. Bo daleko jest, dobra.
Tak, no właśnie, więc ja dlatego pracuję już na swoich dłoniach, ale jeżeli na przykład stoimy obok osoby, to wtedy badamy napięcie mięśniowe naciskając na rękę.
Mhm. Czyli jesteś w stanie przez dotyk zobaczyć, jakie jest to napięcie, tak?
Tak. Naciskając na twoją rękę, powiesz, mam na imię Tomek, to ta ręka zostanie w górze. Będziesz, nie będziesz miał problemu, żeby ją wysoko utrzymać. Jak powiesz, mam na imię Jurek, no to dużo łatwiej przy tym samym naporze ta ręka zejdzie w dół, bo twoje ciało właśnie tak reaguje na pytania typu prawda, fałsz.
Hmm.
I w ten sposób możemy dotrzeć do tego, jakie zablokowane emocje czy inne nierównowagi są w naszym ciele. I doktor wtedy właśnie Nelson e, kilka emocji ściągnął, sprawdzał właśnie na mnie, <laughs> co tam jest zablokowane. Jest taka tabela sześćdziesięciu emocji właśnie w książce. Jeśli będziecie mieli okazję, polecam gorąco, żeby od tego zacząć. I tam właśnie jest Metoda wyłuszczona po kolei, jak diagnozujemy te zablokowane energie emocjonalne i później co z nimi robię, robimy. I pierwszy etap to jest właśnie sprawdzenie, co jest zablokowane, jaka, <clears throat> jaka emocja. I następnie następuje element uwalniania tego z ciała. I uwalniamy, korzystając z tak zwanego meridianu zarządzającego, który biegnie od górnej wargi do kości ogonowej. Meridian to jest taki, taki kanał energetyczny, który rozprowadza energię po naszym ciele. Mamy kilkanaście takich głównych, a ten meridian zarządzający, on się łączy z innymi i jeżeli na przykład zdiagnozujemy zablokowany lęk, powiedzmy, wyjdzie nam, tak? Ja robię test, są różne rodzaje testu, ja robię taką dźwignię, mocny, słaby. To wtedy uwalniamy, przejeżdżając trzy razy magnesem albo samą dłonią nad tym meridianem z intencją uwolnienia. Tu jest bardzo ważna ta intencja. No i wtedy możemy poczuć na przykład napływające łzy, możemy poczuć mrowienia w, mrowienie w dłoniach, w stopach, możemy poczuć ym, jakąś taką falę energii zalewającą nas, albo y, zimno, albo ciepło, albo jakieś inne wrażenia w ciele, które się pojawiają. Ziewanie jest bardzo nagminne, także różne reakcje ciała, które się pojawiają.
No ale jak skończyła się ta historia ze sceną? Czy rzeczywiście emocje zostały uwolnione i była trzecia operacja, czy nie było trzeciej operacji?
Aha. Nie było. <laughs> Nie, nie, ja już jeżdżę na nartach, pływam na kajcie, nie było operacji. Podczas, to co mnie zaintrygowało, to to, że ja w ogóle wtedy, to było parę miesięcy po mojej operacji drugiej kolana. No taki narciarski tam wybryk sprzed lat. Yy, więc to była druga operacja i ja po tej drugiej miałam tak zwanego cyklopa, jak tam niektórzy lekarze stwierdzili, taki narośl na przeszczepie więzadła przedniego krzyżowego. Miałam dwa rekonstruowane więzadła, więc nie mogłam do końca doprostować tej nogi. To mnie frustrowało, że ten ból jest. Ponadto jeszcze miałam problem z łąkotką. Jak miałam okres rekonwalescencji, no to też weszły tutaj mocniejsze ćwiczenia fizyczne i to kolano zaczęło mi puchnąć. Miałam trzy punkcje, sterydy i to tak non-stop kolor, więc lekarz po obejrzeniu kolejnego rezonansu zobaczył, jak tam jest poszatkowana łąkotka, która nie była operowana wcześniej, się zrosła. No ale stwierdził, że już czas, żeby się z, no, zreperować na nowo. No ale ja już nie, ja stwierdziłam, że jak, jeszcze nie wiedziałam, tak, co się zadzieje, ale wiedziałam, że już operacja nie jest dla mnie i wiedziałam, że znajdę jakiś sposób. No i właśnie tak przyszedł do mnie kod emocji. No.
No i co, na tej scenie tylko to jedno spotkanie spowodowało to, że to się wszystko zaczęło jakoś tam naprawiać, czy to trwało jakiś czas?
To był proces, to był proces. On faktycznie parę rzeczy uwolnił, demonstrował też na mnie kod ciała. To jest kolejna książka, do której też gorąco zachęcam, jak już przeczytacie kod, kod emocji. I właśnie demonstrował, jak lewe kolano, w moim przypadku było lewe, jest połączone z nadnerczami. Nadnercza odpowiadają za produkcję hormonów stresu, między innymi kortyzol, adrenalina, noradrenalina, plus szereg innych. No, w moim życiu było sporo stresu i zawodowego, i prywatnego, więc te, to, co się nagromadziło paręnaście lat wcześniej, no też efektem tego mogła być kontuzja, której wtedy zaznałam, mimo że jeździłam no, od, od lat na nartach. No i Doktor Nelson uwolnił mi parę rzeczy. Ja poczułam, że faktycznie tą mogę, do, nogę mogę doprostować. <laughs> Teraz sobie prostuję i nie czuję tego bólu. I nawet przebiegłam tam po schodkach takich prowadzących na scenę i poczułam, no faktycznie jest różnica.
Że od razu było czuć, tak?
Tak, tak, więc tutaj, tutaj no było to faktycznie spektakularne. Nie pozbyłam się zupełnie bólu, tak, bo, bo jeszcze tam on się tlił, wiadomo, jeszcze ta opuchlizna gdzieś tam była, więc to był proces, kiedy ja już zaczęłam sama sobie uwalniać, zaczęłam jeździć na warsztaty, byłam na warsztacie u Nelsona, gdzie uwalnialiśmy sobie też, testując metodę na sobie. No myślę, że w ciągu dwóch, trzech miesięcy już ta opuchlizna zeszła, ból się zdecydowanie obniżył, więc ja właściwie teraz, no może zdarza się czasem gdzieś tą łąkotkę jeszcze poczuję, ale nie przeszkadza mi to w, w sporcie, tak.
Zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy y, trzeba wierzyć w to, o czym mówisz, czy jeśli jesteśmy sceptycznie do tego nastawieni, ja wiem, że często jest tak, że jeśli nie wierzymy w coś nawet w życiu takim prywatnym, nie wiem, czy zawodowym, to nie jesteśmy w stanie czegoś zrobić.
Mhm. Mhm. Tak.
A jak w coś bardzo mocno wierzymy, no to nie wiem, tak jak ja wierzyłem w to studio bardzo mocno i zobacz, jak jest tu fajnie, tak, tak, tak.
Zgadza się. I się zmaterializowało, zamanifestowało się, dokładnie, tak, więc mhm.
Tak. Czy też tak jest w kodzie emocji?
Z wszystkim tak jest, to nie tylko z kodem emocji. Tutaj, wiesz, nie trzeba być jakimś gorącym orędownikiem, żeby cokolwiek się zadziało, wystarczy otwartość, ciekawość. Bo jeżeli jesteśmy mocnymi sceptykami i z gruntu już chcemy tutaj polemizować z tą metodą, to faktycznie nie ma to sensu. Więc wtedy polecam te, te, te metody, na które jesteście gotowi. Konwencjonalne pewnie, może z czasem coś się zmieni, więc nie ma sensu tutaj walczyć z kimś, może przyjdzie dopiero czas na kogoś, więc nikogo nie zmuszamy. Absolutnie kto jest gotowy, sam, sam, sama taka osoba zostanie w pewnym momencie do tego przyciągnięta, tak jak ty do swojego studia, tak, które było twoim marzeniem.
Jacek Cholewiński, jeden z naszych dziennikarzy, ostatnio przeprowadził cykl rozmów z ortopedą i ten ortopeda powiedział, że on na operację to wysyła w ostateczności i stara się robić tak, żeby pacjent nie musiał iść na operację, że w ogóle operację uważa, że, że, że to jest naprawdę ogromna ostateczność, a bardzo dużo lekarzy właśnie ortopedów wysyła od razu na operację, zanim, nie wiem, popracuje rehabilitacyjnie, czy właśnie nad emocjami i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak. No, dokładnie. Tak.
Yy, powiedz jeszcze o przodkach, bo yy, wspomniałaś o tym na samym początku naszej rozmowy.
Mhm.
My mamy jakieś emocje, które dziedziczymy z naszymi, nie wiem, pradziadkami, dziadkami i rodziną, tak?
Tak. No, dokładnie. Może to sięgać paru, dziesięciu nawet pokoleń wstecz. Najczęściej paru, najczęściej no, trzech, czterech do dziesięciu, ale zdarza się też, że właśnie takie stare traumy też tu też dziedziczymy. No i akurat Polska jest mocno straumatyzowanym narodem, <laughs> trzeba przyznać, więc, więc dużo nosimy w sobie i to wychodzi później w naszym ciele. Różne dolegliwości, które gdzieś no, gromadzą się w naszym ciele, właśnie też są pokłosiem tego, co przeżywały nasze babki, nasze, nasi ojcowie. Dużo kobiecych traum też wynika właśnie z tego, co przeżywały kobiety na przestrzeni dziejów, także jak najbardziej. I co ciekawe, to, co też tą, y, dało mi taką ogromną nadzieję i takie pewnie też taką misję, powołanie, y, jakkolwiek to zwał, to to, że możemy nie tylko pomagać sobie, ale też możemy uwalniać różne traumy naszych rodziców, ale też naszych dzieci, bo przenoszone, odziedziczone emocje czy inne nierównowagi energetyczne są dziedziczone dalej i my możemy już, pomagając sobie, jako efekt uboczny pomagać też innym.
No to polecamy zainteresować się kodem emocji, ewentualnie do Karoliny zapraszamy na sesję.
Zapraszam. <laughs> Tak.
Karolina Gasińska, bardzo dziękuję, terapeutka kodu emocji, ciała i przekonań.
Dzięki bardzo.
My oglądamy Na Zdrowie T V i naturalne inspiracje. Bardzo dziękuję, Tomasz Słodki.